To, że stajemy tu dziś na granicy, na granicy, na straży tej granicy, to ma znaczenie nie tylko historyczne, ma walor nie tylko sentymentalny, ale ma znaczenie jak najbardziej aktualne, polityczne. To jest piękny, słuszny, zbożny akt troski o integralność terytorialną Najjaśniejszej Rzeczypospolitej i o bezpieczeństwo narodu polskiego, którego ta Rzeczpospolita jest nigdy niedoskonałym, bo to jest tylko świat doczesny, ale zawsze najlepszym, najlepszym sposobem zabezpieczenia na przyszłość. Celebrujemy więc przeszłość z myślą o przyszłość. Nie daj Bóg, żeby ta granica kiedykolwiek miała być przez kogokolwiek kwestionowana. Nie daj Bóg, by państwo polskie znalazło się w potrzebie, której spełnić, zaspokoić nie mogłoby wojsko, strażnik na granicy, policjant na ulicy, wszystkie służby i administracja państwa polskiego. Oby to było państwo polskie, a nie land, nie kolonia, nie jakaś hybryda międzynarodowa. Tu jest Polska i niech tak zostanie. Wydaje mi się, że nie było na tej liście kibiców, którym chciałbym osobiście <laughs> podziękować, bo, bo wiecie Państwo, oni często, oni często ratują honor Rzeczypospolitej. Jedna piękna oprawa stadionowa czasem robi większą robotę niż niejedno ministerstwo.